Dzień dobry, zapraszam na chorzowski serwis informacyjny. Zobaczmy skrót wydarzeń na dziś. Dobre wyniki szóstoklasistów. Wystawa akwareli i rysunków Zbigniewa Makowskiego. dwudzieste trzecie Dni Sportu Szkolnego. Śląska Strefa Kibica. Ruch na Cichej prawdopodobnie jesienią. trzeciego kwietnia przeprowadzono sprawdzian dla uczniów klas szóstych szkół podstawowych. Celem testu było zbadanie, w jakim stopniu szóstoklasiści opanowali umiejętności z następujących obszarów: czytanie, pisanie, rozumowanie, korzystanie z informacji oraz wykorzystywanie wiedzy w praktyce. W całym województwie do testu zasiadło prawie czterdzieści tysięcy szóstoklasistów. W Chorzowie sprawdzian pisało dziewięciuset dwudziestu czterech uczniów. Rezultat był bardzo dobry.
Myślę, że wynik szóstoklasistów po sprawdzianie to jest dowód na to, że prowadzimy właściwą politykę edukacyjną jako samorząd i stąd efekty. Szóstoklasiści w, w grupie tych miast metropolii Silesii zajęli trzecie miejsce za Tychami i za Katowicami. Wynik bardzo dobry, znacznie powyżej średniej województwa śląskiego, znacznie również powyżej średniej ogólnopolskiej. Także nic, tylko się cieszyć z takich wyników.
Jedne z najlepszych wyników w mieście zanotowali uczniowie szkoły podstawowej numer dwanaście.
To jest podsumowanie i ocena całej pracy sześciu lat wszystkich nauczycieli tej szkoły. Ten rok jest równie dobry jak poprzedni, aczkolwiek faktycznie w tym roku wynik jest bardzo dobry i również i nas troszeczkę mile zaskoczył.
Moim zdaniem test nie był trudny, może trochę trudniejszy niż rok temu, ale tak w miarę na naszej możliwości. Nauczyciele nas yy, tak przygotowali nas, mówi, yy, bardzo nas uspokajali przed testem. Yy, nie stresowaliśmy się tak bardzo, dlatego może. Starają się urozmaicać, pokazali nam różne materiały w internecie, tak żebyśmy jak najwięcej zapamiętali z lekcji, żebyśmy nie musieli się tak dużo uczyć w domu, też dużo zapamiętujemy.
Na trzydzieści sześć gmin i powiatów chorzowscy szóstoklasiści zajęli siódme miejsce. Najgorzej sprawdzian napisali uczniowie powiatu rybnickiego, najlepiej powiatu bielskiego. czwartego czerwca w Galerii Sztuki M M odbył się wernisaż wystawy akwareli i rysunków Zbigniewa Makowskiego. Wystawa obejmuje prace nowsze, jak i te z początków twórczości artysty, dzięki czemu można zaobserwować rozwój warsztatu Makowskiego.
Wystawa artysty, który osiągnął sukces na całym świecie, artysty znanego, jego, którego prace mają w swoich zbiorach największe światowe muzea, artysty wiązanego najczęściej z nurtem surrealizmu, aczkolwiek nie do końca jest to prawdziwy osąd, gdyż artysta cytuje w swoich dziełach głównie filozofów, cytuje Junga, cytuje wielkich myślicieli. Zajmuje się sztuką figuratywną, symboliczną. Jest to wielki myśliciel i wielki erudyta. Autora nie będzie, autor od wielu lat nie wychodzi z domu, nie pozwala mu na to stan zdrowia, ale mamy przygotowaną niespodziankę dla naszych widzów. Będziemy się łączyć telefonicznie z autorem. Zresztą z autorem, autor jest osobą niezwykle serdeczną, gościnną. Wizyta w domu państwa Makowskich jest prawdziwą przyjemnością i z ogromną radością autor przyjął fakt, że uda nam się z nim połączyć i porozmawiać telefonicznie.
Nie wiedziałem, że robię dyptyki. Kiedy odbiłem na to, to tego i teraz zobaczyłem, że zabrudziłem formy, które powinny być.
W Chorzowskim Zespole Szkół Sportowych imienia Janusza Kusocińskiego odbyły się dwudzieste trzecie Dni Sportu Szkolnego. Uczniowie rywalizowali ze sobą między innymi w sztafecie lekkoatletycznej, piłce nożnej i innych konkurencjach sportowych.
Chodzi o to, żeby cała społeczność szkoły, wszyscy uczniowie, ale nie tylko, bo również zachęcamy i mamy w programie takie mecze, rozgrywki czy biegi przełajowe, zachęcamy rodziców do brania udziału i też punktują dla swoich klas i wychowawców, żeby to była wspólne święto sportu, wspólna zabawa.
Dni Sportu polega na tym, żeby upamiętnić pamięć Janusza Kusocińskiego.
Możemy się wykazać jakoś, tak że my nie jesteśmy w jakiś... My nie rywalizujemy jakoś specjalnie, ale teraz możemy sobie porywalizować z innymi klasami.
To jest dla nas taki bardzo rozrywkowy taki sposób, żeby się zrelaksować, żeby pograć trochę z innymi klasami.
Wiele emocji dostarczył mecz siatkówki nauczycieli z reprezentacją gimnazjum.
Głównie są tutaj nauczyciele W F u, ale też zdarzają się z innych przedmiotów. Także staramy się tutaj szlifować jeszcze ostatnich gimnazjalistów, którzy wychodzą z tej szkoły. Sprawdzamy, jak, jak grają, czego się nauczyli od nas.
Od ósmego czerwca w Parku Śląskim wszystkie mecze Mistrzostw Europy Euro dwa tysiące dwanaście oglądać można w Śląskiej Strefie Kibica. Na specjalnie przygotowanej trybunie piłkarskie zmagania kibice mogą śledzić za pośrednictwem czterech telebimów o łącznej powierzchni ponad stu ośmiu metrów kwadratowych.
To jest największa strefa w, w ogóle na Śląsku. Może tu pomieścić pięć tysięcy osób. Mamy różne zespoły, które będą towarzyszyć naszym tutaj naszym meczom i codziennie planujemy jakieś dodatkowe atrakcje, nawet jak są przerwy między meczami. Będą też kabarety, będzie kabaret Młodych Panów, kabaret No Name, będzie karczma piwna, będzie turniej FIFA. Mamy teren rozrywki jeszcze dla najmłodszych, więc zapraszamy serdecznie. Zobaczymy, jak polska reprezentacja będzie grała, miejmy nadzieję i życzmy chłopakom jak najlepiej, oby Polska doszła jak najwyżej i w tym momencie na pewno dużo kibiców będziemy mieli zawsze.
Mamy największą na Śląsku strefę w naszym chorzowskim parku. Zachęcam wszystkich do tego, by wspólnie kibicować W dobrej sportowej atmosferze. Można tam przyjść, można napić się dobrego piwa i niewątpliwie kibicować nie tylko polską drużynę, ale także całą in-, wszystkie inne drużyny, bo niewątpliwie poziom Euro jest wysoki.
Jest bezpiecznie, przede wszystkim jest fajny klimat taki właśnie piłkarski. Część osób zostało na zewnątrz strefy w związku z tym, że już brakło miejsc. No i zapraszam wszystkich gorąco do takiego właśnie kibicowania, do skorzystania z tej strefy, bo jest naprawdę fajnie.
Przyjechałem tutaj, żeby kibicować i wspierać naszą reprezentację. No, jedyne przeżycie, no, myślę, którego tutaj przeżyję, to jest to, że mamy mistrzostwa u siebie, więc byle do przodu.
No tu zawsze jest fajnie. Najlepsze imprezy tu są.
Jest pięknie, trzeba to wykorzystać, trzeba się bawić. I trzeba wierzyć w naszych przede wszystkim.
Polacy zawsze się jednoczą w naj, naj, najcięższych i takich momentach, gdzie musimy być wspólnie razem. Wydaje mi się, że to jest fajne, fajne miejsce, żeby właśnie się zjednoczyć i razem kibicować polskiej reprezentacji.
Jest szansa, że ostatnie mecze rundy jesiennej piłkarze Ruchu zagrają znów w Chorzowie. Miasto przygotowuje się do remontu stadionu Ruchu Chorzów. Obecnie trwa inwentaryzacja i określenie zakresu prac niezbędnych do uzyskania licencji P Z P N.
Mamy w końcu ustalić, jaki zakres prac jest niezbędny do wykonania na tym terenie, na boisku, na, na obiekcie, aby faktycznie ruch mógł tutaj rozgrywać swoje e, rozgrywki piłkarskie i aby stadion mógł uzyskać licencję, ponieważ mamy dzisiaj jakby dwie rozbieżne opinie. Jedna opinia z lutego tego roku, która e, określiła pewien zakres robót i do której byliśmy tak, tak naprawdę przygotowani do tego zakresu i, i mieliśmy te środki w budżecie zabezpieczone. I druga opinia, która powstała po e, słynnych derbach, jak pamiętamy, pomiędzy Ruchem Chorzów a Górnikiem Zabrze. W związku z tym e, ustaliliśmy, że dojdzie do ponownego spotkania, wizyty na obiekcie w, w tym tygodniu i mamy doprecyzować jak gdyby te dwie opinie, która tak naprawdę, jaki zakres robót jest niezbędny do wykonania, abyśmy mogli ten obiekt dopuścić do, do tych rozgrywek.
Władze miasta są świadome, że nie uda się zakończyć remontu przed rozpoczęciem kolejnego sezonu.
Mam nadzieję, że uda to się uczynić powiedzmy przynajmniej do końca października, w związku z tym poszerzonym zakresem. No ja robię wszystko, żeby oczywiście kibice mogli dopingować na, na naszej drużynie w Chorzowie, na Cichej, nie musząc wyjeżdżać koniecznie do, do Gliwic na, na rozgrywki. Jest to niekomfortowa sytuacja zarówno dla piłkarzy, przecież piłkarze też się nie czują wtedy jak, na u siebie, jak, jak u siebie, tylko na wyjeździe. No i kibice, dla nich też jest problem, bo to, to się oczywiście wiąże z pewnym do, dojazdem i e, pewnymi znowu kosztami, które trzeba w związku z tym ponieść.
Więcej informacji na prezentowane dziś tematy znajdą Państwo na stronach com T V kropka p l oraz chorzów kropka t v. Na kolejne wiadomości jak zwykle zapraszam za tydzień. Do zobaczenia!